AMD Sensei.
Na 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 na.
Niby wolny, a zjada cię ta wolność.
Na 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 na.
Wokół ludzie, a dotyka samotność.
Na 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 na.
Wyznaczam drogę, ja sterem, żeglarzem.
Na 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 na.
Trzeźwy, rozniosę tą branżę.
Na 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 na.
Niby wolny, a zjada cię ta wolność.
Na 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 na.
Wokół ludzie, a dotyka samotność.
Na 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 na.
Wyznaczam drogę, ja sterem, żeglarzem.
Na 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 na.
Trzeźwy, rozniosę tą branżę. Otwieram oczy, witam poranek, odznaczam dzień. Poprzedni wygrałem, myję zęby, jem w końcu śniadanie, się żegnam sam pierw, bo gdy nie żegnałem, nie jadłem śniadania, czasami nie kładłem. Dziękuję wdzięczny, że się odnalazłem, spoglądam w lustro, na tyle odwagę mam, aby w nie spojrzeć, powiedzieć dasz radę. Zamykam drzwi, wychodzę do ludzi, tu tyle pogardy, jak się nie pogubić. Jak odnaleźć ciebie w drugim człowieku, zobaczyć w nim siebie, zaciągnąć do brzegu. Widzę nienawiść, brat gardzi bratem, zagoni na psiarnię za marny papier. Sprzedałby siostrę, ojca i matkę. Nie mogę zrozumieć, tym bardziej doświadczyć nie chcę. Nie dopuszczam takiej opcji, złe intencje masz, konsekwencji też dostąpisz. Prędzej czy później wróci do ciebie. Zostaniesz sam z własnym sumieniem. Nikt na pewno nie wyciągnie ręki, będą cię zjadać własne udręki. Demony w piekle szykują już miejsce. Pomyśl dwa razy, czy tego chcesz, ej. Wybrałeś świadomy, czy znowu na fazie się wygłupiłeś, poryło już czachę. Zawróć się ziomek, to tylko historia, lecz może stać faktem, życie depcze wyobraźnię.
Na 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 na.
Niby wolny, a zjada cię ta wolność.
Na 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 na.
Wokół ludzie, a dotyka samotność.
Na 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 na.
Wyznaczam drogę, ja sterem, żeglarzem.
Na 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 na.
Trzeźwy, rozniosę tą branżę.
Na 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 na.
Niby wolny, a zjada cię ta wolność.
Na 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 na.
Wokół ludzie, a dotyka samotność.
Na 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 na.
Wyznaczam drogę, ja sterem, żeglarzem.
Na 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 na.
Trzeźwy, rozniosę tą branżę. Mogę tak w kółko, żaden to problem. Może słyszałeś po latach comeback. Wracam z przekazem do młodych ludzi, w pełni świadomych serca obudzić. Pokazać drogę, nie żadne skróty, obalić mity. Gangsta nauki, nie tędy droga. Uwierz koleżko, wyłącz TikToka. Tych czasów przekleństwo, gwiazdki z ekranu z brakiem prezencji. Raperów seple nie zrozumieć ciężko, pseudosportowców nabitych koksem, którymi sterują własne emocje. Zero w tym klasy, czysta pozera. Przykład sportowca, wygoogluj Jim Kelly, wygoogluj Van Damme, przestań zachwycać pajacykami, co nie wiedzą jak kicać. Wyłącz te bzdury, zagłębiaj w książce. Z czystym umysłem przezwyciężysz problem, pokonasz wszystkie przeciwności losu, w pełni doświadczysz miłości bliskich osób.
Na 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 na. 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 Na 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 na.